Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony areczekplcj, a to drugi odcinek z dawno już zapomnianej serii na moim kanale Mount & Blade Warband. Tak, wróciła seria, ponieważ ostatnio go zainstalowałem z powrotem. No i jakoś tak, no bo mi się zachciało grać, jakoś tak tęskniłem za tą grą trochę. Już wcześniej sprawdzałem, czy mi chodzi wszystko, niby wszystko dobrze. No to... To czas przejść do gry, no. Najpierw stworzymy sobie postać. Nick standardowo. Może w inteligencji. No, przyda się ten jeden punkt więcej. To się na początku przydaje, bo za więźniów jest dość trochę kasy. I na początku przynajmniej widać tą różnicę. Zdobywanie łupów na pewno. Może wpakuję w... No nie wiem. Może atletykę. I tutaj będzie broń, myślę, dwuręczna. Ok, gotowe? I teraz twarz. W ogóle. Teraz zrobię to tak jak zwykle, będę losował. Nie chcę mi się bawić w te ustawienia, bo to nie dla mnie. Jak mi się jakaś fajna wyda postać, no to... O, tam może być. Uhuhu, nie, tak, tak. O, i będzie dobrze. I dołączę się do, tak jak poprzednio, Wejgerów. Czy Wejgerów? Nie pamiętam jak się to czyta. Okej. Kontynuuj. I porozmawiamy. Ja to już znam, jak ktoś będzie chciał sobie przeczytać, to niech zatrzyma sobie.
Okej, bo dostaniemy denary. 100 aż. To się przydaje. Okej. Tak. O. Jest dobrze. Ojej. Dezerterzy to jest kiepska rzecz na początku. A bo są mocni nawet. Właściwie na rynek z towarami, bo z tego co pamiętam mam tak, narzędzia. <clears throat> One ułatwią nam trochę o tyle, że dostaniemy trochę denarów za nie. Dzięki czemu mamy już 700, prawie 750 denarów. Broń. Nie, na razie w to się nie będę bawił. A pójdę do tawerny i ludziów zrekrutuję. O, najemne ostrza. O, trzech. To nie. Potrzebujemy 5. A nie tak. O. Można to zrobić na kilka sposobów. Niebezpiecznie jest trochę wyjechać i zdobyć w wiosce kilku rekrutów. Dobrym sposobem też na początek jest wzięcie udziału w walkach na arenie, co też myślę uczynię. Dostaniemy trochę denarów. Chociaż nie, jednak nie. Trochę mało sobie teraz przypomniałem jest za to. A na razie jesteśmy szybcy, bo tylko jesteśmy my. Więc tak, ochotników, o, 6. I ładnie. Teraz oddział. 6 wegańskich rekrutów. No i wracamy. Dobrze by było gdzieś jeszcze po drodze z kimś się pobić, ale... Pewnie byśmy przegrali. Tak, do tawerny. Do kupca. Dobrze. I teraz można się pobić. Tylko to będą gdzieś tutaj w okolicach. Oci. O. No i atakujemy. 7 do 4. No widzicie, oni tak są niby uzbrojeni, ale to tak tam w kurtki, kosy. Chociaż teoretycznie kosa lepsza niż miecz. Bo dłuższa i w ogóle. Ja nie trafię i tak, ale <clears throat> tak, no to tak. W ten sposób.
Ach. Kiepsko. Ech, pudło. 13. O. A niech już go wykończą. Okej. Okay. Dan, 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 dan. No i łupy. A którym to się kontrolowało? Tak, czapkę sobie założę, bo nie mam trochę gorsze. To bym mógł, gdybym buty jakieś mocniejsze znalazł. Ale na razie nie chcę. Chyba nie chcę. Choć czy ja wiem? Nie, dobra, nie. Tak. Na początku zawsze mamy taki dobry miecz. Gdy zmieni się opłaca dopiero później, jak będziemy mieli te kilka tysięcy denarów. Okej. Zapomniałem nastawić stoper. Dobra, wyjdzie taki odcinek, jaki wyjdzie. Okej. Co? Aha. Trzeba zaatakować jeszcze. Tylko gdzie to jest? Tu powinno chyba być oznaczone. O. Może tak sprawdzę informację. Pokaż na mapie. Bo tak to nie znajdę. O, bo jestem ślepy. Tylko żeby nas po drodze nie zaatakowali. Właściwie oddział... Nie, nikt nie awansował. <clears throat> Coś się tak cicho nagle zrobiło. Może podgłoszę muzykę czy coś. To atakujemy. <laughs> Tak, to nasze uzbrojenie. Na początku jest tak kiepskie. No poza tym mieczem, to naprawdę dość dziwna rzecz. Wszystko mamy takie kiepskie i nie nadające się kompletnie do walki, prawie. Ale ten miecz, no, jeden z najlepszych. Na początku. To naprawdę trochę dziwne. Oj, żeby mi tam moich nie pozabijali. No, i tak stąd nie trafię. O, mocni są. Czekajcie, oni tu się nie pojawią? O. Jednak. O.
Ta trudność walki. Okej, na razie nie straciłem żadnego i dobrze, bardzo dobrze. Bo nie chciałbym żadnego stracić. Okej, są tu jeszcze jacyś? Tam widzę. Znaczy nie, tyle widzę. O, jest nawet. Widać go. <laughs> Tak. No, nie przyzwyczaiłem się jeszcze do sterowania w tej grze. Znaczy, przynajmniej nie do końca. Aha, jeszcze ten kupc, o. Czy brat kupca chyba. Tak, brat kupca. Wspaniałe imię. Brat kupca. Okej. O, jest, są łupy. Kurczę, tamtych zapomniałem sprzedać. No cóż. Może jest to lepsza czapka niż ja mam. 7, nie? To nie ma lepszej. 4, 3. Czyli mam taką dobrą czapkę. 14, 14. Nie. Dobra. Okej. O, żołnierze nam awansowali. I ładnie. Sobie w górę dam. Ups. Okej. No to wracamy. Coś mi dziwnie przycina. Niby oczyściłem dysk. A ta gra zbyt wymagająca nie jest. O. Nie wiem, coś próbuję. Może... Ach, nie, dawno nie defragmentowałem dysku, może to przez to. Okej, to najpierw z handlarzem sobie pohandluję. Lol, te ceny. Może go będzie stać na wszystko, co mam. U, 116 denarów. Ach, dobra, no to tak teraz do tawerny, ale nie do kupca, tylko pójdę po tych. Najemne ostrza. Trzech. Okej. No i mamy w ten sposób trzech bardzo dobrych wojowników w naszej drużynie. O, jeszcze 200 denarów. O, mogę najpierw iść do kupca. No dobra. A, czyli tak to bym ich nie wziął akurat. No dobra. Chociaż i tak na razie nie będę. O, tak najlepiej. Kury.
Nie ma ten znaczenia mniej więcej ilu tu tych mieszczanów, czy kogoś tam zginie. Bo i tak to nic nie wpłynie w ogóle na nic. Ale im więcej selunów zabijemy, tym więcej expa dostaniemy itd. itp. Więc to nieuczestniczenie w walce się kompletnie nie opłaca. To ostatni był? Chyba tak. Okej. Tak, tak. O, kolejne 200. Okej. O, dołączyć do turnieju. Może to już byłoby jednak w przyszłym odcinku. Tak, myślę, że już dość długo nagrywam. O, to może jeszcze coś na rynku pod bronią znajdę ciekawego. Ta kusza właściwie też jest dość dobra. Chociaż tutaj widzę lepsze. Ta na przykład. Za 80. Lol. Chyba kupię. Ta za 600, to mnie nawet nie stać. To tą. Sobie wymienię kuszę. Bełty może jakieś to są? Aha, nie, bełtów słabego wykonania nie chcę. Tu strzały. Nie, to nic. Może tarczę jeszcze sobie wymienię. Choć dość drogie widzę są. Może ta. Wpływ 11, 8. O. Tak, chyba sobie wymienię. Okej. Powrót i może rękawice. O tą sobie kupię od razu. O, nie. No i co, to byłoby na tyle. A dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do kolejnych. Zapraszam także do subskrypcji, komentowania. No to i to chyba było na tyle. Z tej strony był areczekplcj. Cześć!